Czy muszę mieć doświadczenie, żeby zdać egzamin na certyfikat kompetencji zawodowych? To jedno z najczęstszych pytań, które zadajecie w telefonach, dlatego w tym materiale wideo odpowiem, jak to wygląda po przeszkoleniu ponad 2000 osób, które przygotowałam do egzaminu na certyfikat kompetencji zawodowych. Natomiast jeżeli Cię interesują tematy związane z certyfikatem kompetencji zawodowych, z kursem, z egzaminem, z licencją albo z transportem, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał, żeby być na bieżąco. Certyfikat kompetencji zawodowych jest to egzamin państwowy, który organizowany jest przez Instytut Transportu Samochodowego. Bez względu na to, gdzie podchodzisz do egzaminu, wszędzie jest tak samo łatwo lub tak samo trudno zdać ten egzamin. Czy potrzebne jest doświadczenie? Nie, zupełnie nie jest potrzebne doświadczenie, żeby zdać ten egzamin. A z drugiej strony doświadczenie w transporcie, czy to jako kierowca, czy to jako właściciel firmy, spedytor, dyspozytor, czy cokolwiek innego, zupełnie niczego Ci nie gwarantuje. Ja podchodziłam do egzaminu na certyfikat kompetencji zawodowych po roku pracy w firmie transportowej i miałam skończoną szkołę policealną, miałam tytuł zawodowy technika spedytora. Więc miałam lekkie przygotowanie teoretyczne. <laughs> Mówiąc lekkie przygotowanie teoretyczne, mam na myśli to, że czas pracy kierowcy znałam. Czas pracy kierowcy trochę znałam. O, tak mogłabym powiedzieć, trochę znałam, bo ja tego czasu pracy kierowcy tak naprawdę to po dziś dzień się uczę. Przez wiele lat też zajmowałam się rozliczaniem i ewidencją czasu pracy kierowców. Prowadzę też szkolenia w tym zakresie. Natomiast mówiąc, że cały czas uczę się czasu pracy kierowców, mam na myśli to, że cały czas zdarzają się takie sytuacje na drodze zupełnie niestandardowe, które trzeba przeanalizować pod kątem zgodności bądź niezgodności z przepisami i możliwych konsekwencji w postaci najmniejszego możliwego mandatu i co można w takiej sytuacji zrobić, tak? Natomiast ja kiedy podchodziłam do egzaminu na certyfikat kompetencji zawodowych, to tak jak Wam mówię, miałam roczne doświadczenie, pracowałam w firmie transportowej jako spedytor, dyspozytor, zajmowałam się planowaniem pracy własnych aut. Co jeszcze? No o konwencji CMR słyszałam, wiedziałam i miałam ją już nawet przeczytaną. Co jeszcze? No trochę wiedziałam o rachunkowości, bo faktycznie jak się uczyłam w studium celnym w Białej Podlaskiej, to mieliśmy, w sumie to pamiętam tylko rachunkowość. I naprawdę to były bardzo trudne dla mnie zajęcia i my rysowaliśmy sobie szubienice i księgowaliśmy na kontach, tak, i tego dokładnie mnie uczono w technikum spedycyjnym i trzeba było przez to przebrnąć. I wydawało mi się, że to jest niepotrzebne, ale po latach z perspektywy zarządzania własną firmą uważam, że znajomość podstaw księgowości, rachunkowości, ekonomii, podatków jest naprawdę bardzo, bardzo przydatna. No ale to nie o tym, tak?
Więc czy musisz mieć doświadczenie, czy nie musisz? W ogóle nie musisz mieć żadnego doświadczenia. Mało tego, zaryzykuję takie stwierdzenie, że osobom bez doświadczenia tak naprawdę może być łatwiej. Dlaczego? Dlatego, że Wy nie wiecie nic, więc uczycie się konkretnie pod egzamin i tyle. Natomiast osoby z doświadczeniem, wiecie doskonale, zdajecie sobie z tego sprawę, to nie tylko w kontekście certyfikatu kompetencji zawodowych, ale w każdej naszej innej dziedzinie życia, tak? Teoria teorią, a praktyka praktyką, tak? I my się uczymy, żeby zdać egzamin na certyfikat kompetencji zawodowych, no to jest znajomość teorii, znajomość bardziej przepisów tak naprawdę. Nawet ta część praktyczna, gdzie rozpisuje się harmonogram trasy, uwierzcie mi, że ja uczę od nowa zasad czasu pracy kierowców, kierowców zawodowych z wieloletnim doświadczeniem. Bo trochę inaczej się jeździ, a trochę inaczej rozwiązuje, rozpisuje się ten harmonogram zgodnie z wymogami egzaminacyjnymi. Więc jeżeli wydaje Ci się, że nic nie wiesz o transporcie, to to wcale nie jest przeszkoda i nie jest powiedziane, że nie uda Ci się tego zdać egzaminu nawet za pierwszym razem. My współpracujemy też z wieloma urzędami pracy, które kierują do nas osoby bezrobotne na takie szkolenie przygotowujące do egzaminu na certyfikat kompetencji zawodowych i nawet właśnie osoby, które trafiają na nasz kurs przez urzędy pracy, właśnie osoby bezrobotne, bez żadnego doświadczenia. Po takim naszym kursie, po miesiącu nauki podchodzą do egzaminu państwowego i zdają go za pierwszym razem. Więc to, że nie masz żadnego doświadczenia, w żaden sposób Cię nie dyskwalifikuje. Daj się tylko poprowadzić. Zaufaj mi. Ja wiem doskonale, jak przygotować do tego egzaminu, na co zwrócić uwagę i z ogromną przyjemnością pomogę przygotować się do tego egzaminu, tak abyś zdał go bez poprawek i bez stresu. Z drugiej strony, jeżeli masz doświadczenie w transporcie, to pamiętaj, że to Ci niczego nie zagwarantuje, bo nawet to, co wiesz o transporcie w praktyce, może nie mieć odzwierciedlenia w teorii i w przepisach prawa. Niestety, ale tak jest, doskonale zdajemy sobie z tego sprawę, na pewno i ja, i Ty. To jest po pierwsze. Po drugie, słuchajcie, to już do wszystkich, do tych, co mają doświadczenie w transporcie i nie mają doświadczenia w transporcie. Połowa zagadnień teoretycznych nie jest bezpośrednio związana z transportem. Są kwestie związane z prawem cywilnym, ze spółkami, z prawem handlowym, prawem podatkowym, działalnością Zarządzanie przedsiębiorstwa i działalność gospodarcza. I to są takie tematy, jeżeli na przykład jesteś po technikum ekonomicznym, skończyłeś administrację, zarządzanie, ekonomię, finanse i rachunkowość, czy to takie studia, czy to gdzieś tam na poziomie szkoły średniej, to już możesz mieć jakąś wiedzę na ten temat i już może Ci być łatwiej, więc nie przerażaj się tym, że z transportem nie masz do czynienia. Nawet jeżeli masz, nie wiem, 18, 19, 20 lat i to jest początek Twojej kariery zawodowej, nie dyskwalifikuje Cię to w żadnym stopniu, a może jest Ci nawet łatwiej się uczyć. Ja z racji tego, że mam już dwie osiemnastki za sobą, powiem szczerze, że widzę różnicę w przyswajaniu wiedzy. Kiedyś nie było znaczenia, kiedy się uczę. Dzisiaj mogę się uczyć tylko rano, wieczorem już nie jestem tak efektywna na przykład. Więc osoby bardzo młode, super młode, naprawdę też Was nic nie dyskwalifikuje. Kwestia po prostu odrobiny chęci i konsekwencji. Ja myślę, że to są dwie rzeczy, których potrzebujecie. Chęci do tego, żeby się po prostu uczyć, tak? Ja wiem, że nie każdy lubi się uczyć, ale można się tego uczyć w bardzo ciekawy sposób. Ja też staram się, aby te treści, które przekazuję w kursie, macie tego próbkę trochę na naszym kanale na YouTubie, żeby przedstawiać je w sposób ciekawy, przystępny. Daję zawsze dużo przykładów, tak? Żebyście mogli, czasami te przykłady mogą być trochę absurdalne, ale dzięki temu jest Wam łatwiej zapamiętać trudne zagadnienia, szczególnie te takie związane bezpośrednio z prawem. No a poza tym, słuchajcie, zawsze coś Wam zostanie, zawsze coś Wam zostanie z takiej nauki i przede wszystkim pamiętajcie, certyfikat kompetencji zawodowych jest ważny dożywotnio we wszystkich krajach Unii Europejskiej, więc no niestety, ale jest wart więcej niż dyplom niejednej uczelni w Polsce. Jeżeli chcesz sprawdzić, czy dasz radę zdać egzamin na certyfikat kompetencji zawodowych, kliknij w link, który znajdziesz w opisie tego wideo i pobierz dostęp do przykładowego testu egzaminacyjnego, który możesz rozwiązać na naszej platformie szkoleniowej. To jest taki test, składa się z 64 pytań wielokrotnego wyboru, z 8 bloków tematycznych, dokładnie tak jak na egzaminie na certyfikat kompetencji zawodowych. I ten test zostanie sprawdzony automatycznie, będziesz mieć od razu wynik i dzięki temu będziesz wiedzieć, co już wiesz, a czego jeszcze nie wiesz i nad czym musisz jeszcze popracować. A jeżeli masz jakieś pytania, zadaj je w komentarzu, z chęcią na nie odpowiem.